Słuchajcie, gdziekolwiek zaglądam, wszędzie trąbi się o zamieszaniu w Jersey. Pożar w Starym Zoo? Ukryta baza łowców? No i Spider-Man latający w czarnym kostiumie swojego kumpla? Dziwne rzeczy, ludzie, naprawdę. I wiem, że ten czarny strój pająka robi furorę i faktycznie jest zajefajny, ale czy ten nasz miły Spider-Man z sąsiedztwa nie wygląda w nim trochę zbyt ponuro? Tylko ja to tak widzę? No nic. Słuchajcie mnie, bo mówię samą prawdę, więc staram się was nie zawieść. Uważajcie na siebie, ludziska.
Ganke miał rację. Druh odebrał sygnał z satelity. Zobaczmy, co tu mamy.
To nie są łowy godne chwały. To skaza na moim dziedzictwie. Hańba. Ale śmierć i tak nastąpi. Znajdź ich i zabij.
Kraven. Ilu jeszcze ludzi jest na jego liście? Dron. Wykorzystuje sieć satelitów do tropienia celów. A, tak łatwo się nie wywiniesz. Odbieram od tego drona sygnał o jakichś danych. Jeśli będę za nim leciał wystarczająco długo, mój kostium zdąży pobrać dane i zaprowadzi mnie do Lee. One mają bomby?
Muszę wlecieć w cień aerodynamiczny, żeby pobrać dane. 50%. Pobieranie idzie dobrze. Zaraz go zgubię. Bez niego w życiu nie znajdę Lee. Już tylko 10%. Powinienem już mieć dane. Dobra, Kraven. Gdzie przetrzymujesz Lee? Co? Wszystkie cele zlały się w jeden plik. Ten dron nie zawierał danych o Lee. Ale i tak muszę pomóc tym ludziom. Inaczej skończą jako eksponaty na kominku Kravena. Jeśli jest więcej tych ptaków, mogę rozszyfrować dane i poznać tożsamość celów, nim będzie za późno. Powinienem przesłać dane na nasze serwery. Pete musi to zobaczyć. Harry? Hej, jest z tobą Pete?
Hej. Nie. Słuchaj, widziałem w wiadomościach, jak gonisz za tym roboptakiem. Potrzebujesz pomocy technicznej? Wiesz, z odpaleniem apki czy coś?
Właściwie to mój kumpel już się tym zajmuje.
Jasne. Wybacz, ale czuję się bezużyteczny. Mama często mawiała, że jeśli okazja do ciebie nie puka, zbuduj drzwi. I choć jej nie ma, to nadal proszę ją o rady. To dziwne?
Nie. Czasami mam tak samo z moim tatą.
Dobrze wiedzieć, że nie jestem jedyny. Dzięki. I powodzenia.
Nawzajem. Może jednak jakaś rada by się teraz przydała?
Hej, tato. Przydałaby mi się twoja pomoc. Robię, co mogę, żeby znaleźć Lee. Ale to nic nie daje. Wiem, co byś powiedział. Bohater to ktoś, kto się nie poddaje. I nie poddaje się. Ale nie wiem, co dalej robić. Może powinienem wszystko odłożyć na bok i skupić się tylko na znalezieniu Lee. Nie. Jak ludzie potrzebują pomocy, to ja muszę im pomóc. I znajdę Lee. Jeśli Pete jest zbyt zajęty. Jestem Spider-Manem. I sobie poradzę. Życz mi szczęścia. Dzięki, tato. Kocham cię. Dobra. To kto potrzebuje pomocy?